Po raz trzeci w Oleśnicy obchodzimy Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością.
Witkowska, Maja Szymańska, Kamila Łukaszuk oraz Adrianna Samiec.
Jest to tak jakby podsumowanie działań w ramach projektu Aktywni i Samodzielni Finansowego z Unii Europejskiej i uzmysłowienie sytuacji osób niepełnosprawnym, mieszkańcom Oleśnicy i nie tylko zresztą.
Zespół powstał w 2008 roku w Gminnym Centrum Kultury w Dobroszycach w oparciu o działające koło wokalne. Grupę tworzą dzieci w wieku 7 do 15 lat. Scenicznym debiutem było przedstawienie muzyczne Zabawkolandia, autorski spektakl opiekunów Dobroszek Jerzego Szczerby oraz Janusza Greli.
Myślę, że wystawy rękodzielnicze, występy artystyczne tych osób pozwalają im zaprezentować to, co potrafią i udowodnić przede wszystkim, że osoby niepełnosprawne tak samo mogą idealnie funkcjonować w lokalnym środowisku.
Zespół zdobył tytuł laureata jubileuszowego Dolnośląskiego Przeglądu Grup i Form Teatralnych FART 2008 w Płocku. Pierwsze miejsce na powiatowym przeglądzie grup teatralnych Edycja Woźniak.
Oczywiście oprócz występów
Tegoroczni laureaci eliminacji VI Ogólnopolskiego Festiwalu Radosnych Serc w Łodzi w kategoriach edukacja i muzyka.
uczestników warsztatów terapii zajęciowej osób niepełnosprawnych, w ramach obchodów Dnia Godności staramy się zapewnić również atrakcje dla mieszkańców Oleśnicy.
12 czerwca wystąpią w finale konkursu w Bydgoszczy.
I w dzisiejszym dniu będzie to zespół śpiewający muzykę Queenów i muzykę Abby.
I to już piąty raz Wieruszowski Dom Pozytywnej Energii ma swoich wychowanków w finale konkursu w Bydgoszczy. Wokalistów przygotował pan Jerzy Szczerba.